Yo! Dzisiaj będzie o Grze o Tron, czyli serialu fantasy, który jest ostatnio bardzo popularny i który niedawno został wznowiony na drugi sezon. Jeśli nie wiecie, co to jest za serial, to jest serial na podstawie takich oto cegieł. Mam dwa pierwsze tomy tego cyklu, nie czytałem ich jeszcze, ponieważ przytłaczają mnie swoją grubością. Są takie grube naprawdę. Czyta się to podobno dobrze i jest lekko napisane. Nie wiem, kupiłem to jakoś bardzo tanio. Było w przeliczeniu, znaczy jeszcze licząc na liczbę stron, to w zasadzie jedna strona tego kosztowała chyba tyle, co jedna dziesiąta zapałki. To tyle, co płacą w fabryce Apple za zmontowanie <laughs> iPada jakiemuś Chińczykowi biednemu. W każdym razie nie czytałem, natomiast wiem, że podobno te, te książki są fajne. Serial pierwszy sezon mi się bardzo podobał, świetny był naprawdę i no co tu dużo mówić. Jeśli widzieliście, to dobrze, jeśli nie, to powinniście zobaczyć. Przy czym ten serial pozostawi was, każdy odcinek pozostawi was z poczuciem niedosytu, że w zasadzie nic się nie okazało i e, trzeba zobaczyć ciąg dalszy. I tak jest podobno przez wszystkie tam pięćdziesiąt tomów tej książki, e, który napisał e, George R R Martin. E, no ale chciałem powiedzieć o, o tym, co się obecnie w tym serialu dzieje. Jakoś już może dla ludzi, którzy go oglądają. Otóż ja się trochę pogubiłem. <laughs> Pogubiłem się w liczbie postaci, które tam są, ponieważ tam, nie wiem, jest za dużo postaci jak na formę, w której ten serial jest umieszczony. To powoduje, że w każdym odcinku w zasadzie nie jest prowadzona historia tych poszczególnych postaci, tylko to jest na zasadzie, a teraz w międzyczasie u tego kolesia dzieje się to samo, co w poprzednim odcinku. I tak trzy czwarte każdego epizodu zostaje wypełniony przez informowanie nas o tym, że ten dany bohater jest w dalszym ciągu w tym samym miejscu, w którym go zostawiliśmy ostatnio. Szczególnie pilot tego drugiego sezonu był, był tak skonstruowany, tak ta laseczka cały czas jest tam, a ten koleś cały czas jest więziony tam, a ten koleś poszedł sobie gdzieś tam, gdzie szedł. No i to powoduje, że strasznie wolno się tam wszystko zaczęło dziać. Już po prostu nic się nie dzieje w tym serialu, co nie znaczy, że jego się nie ogląda przyjemnie, bo cały czas jest tam bardzo dużo takiej akcji, nie na zasadzie, że, że coś się dzieje, tylko e, takiej bardziej jak w serialu Mad Men na przykład, że po prostu interakcja między postaciami jest fajna, bo postacie są świetnie zarysowane i to tego nie jestem w stanie e, temu serialowi odmówić, chociaż fakt, że postaci jest już za dużo i ja naprawdę nie pamiętam ich imion. To jest tak, że <clears throat> moi znajomi, którzy czytali książkę, mówią mi, czy pojawił się już ten koleś. Nie wiem, ale to jest ten, który zrobił to, to, to i to. Co, zaspoilowałeś mi właśnie trzy książki do przodu. No nie ma żartów z Gry o Tron. Jeśli powiecie komuś coś, co się dzieje parę odcinków dalej, to zabiję was. Jedno, co mi natomiast nie daje spokoju na wysokości tego trzeciego odcinka drugiego sezonu Gry o Tron, to to, że nie rozumiem, dlaczego ci wszyscy kolesie się biją o ten tron. Znaczy, ta tytułowa gra o tron. Ten tron tak naprawdę nic nie znaczy. Ten tron w tym, w tym King's Landing, czyli tej tej stolicy. Jak widać teraz jest tam jakiś król, którego absolutnie nikt nie słucha i on w zasadzie nad niczym nie panuje, poza tym, że ma jakąś taką straż przyboczną, która okazuje się być zbiorem jakichś takich idiotów, którzy po prostu są, wychodzą z założenia, że jeśli ktoś w tym momencie ma koronę, aha, dobra, to teraz będziemy jego słuchać. No i w ten sposób jakby <laughs> cała ta akcja jest <clears throat> zrealizowana i domyślam się, że to jest coś, co jest bolączką serialu bardziej niż książki, ponieważ po prostu nie ma gdzie przedstawić motywacji poszczególnych bohaterów. Tak to naprawdę nie wiem, po co oni wszyscy tam się zabijają, poza tymi, którzy oczywiście mają jakąś ewidentną zemstę do zrealizowania, ale trzy czwarte z nich po prostu nie ma tej zemsty. Więc się pogubiłem naprawdę w Game of Thrones. Już może się okazać, że już za tydzień sytuacja będzie kompletnie inna, ponieważ w serialu stanie się coś niesamowitego. W sumie mógłbym to sobie zaspoilować w tym momencie, czytając ciąg dalszy, ponieważ podobno to jest bardzo takie, no, tak scenariuszowo te, te książki są napisane. Tak twierdzą też moi znajomi, którzy to czytali. <laughs> Jestem ekspertem po prostu od powtarzania tego, co mi ludzie powiedzieli. No to zobaczymy, co się wydarzy w Game of Thrones za tydzień. W ostatnim odcinku nie wydarzyło się praktycznie nic. Jeśli chcecie, żebym częściej wam mówił o jakichś serialach, czy konkretnie o Game of Thrones, o moich opiniach o następnych odcinkach, to dajcie łapkę w górę pod tym filmem. Jeśli nie chcecie, to dajcie łapkę w dół. Wyjątkowo się nie obrażę, jeśli będzie dużo łapek w dół, bo bardziej niż łapka w górę czy w dół interesuje mnie to, co chcielibyście oglądać tutaj w ramach beczlogów. E, a tak zupełnie na marginesie to wam polecam serial, który nazywa się House of Lies. Dom Kłamstw, nie wiem jaki jest polski tytuł, ale fajny połączenie Californication i branży konsultingowej, czyli szydera ze świata, e, no przede wszystkim właśnie konsultingu i ogólnej, ogólnej korpo rzeczywistości, więc szczególnie starsi ludzie, którzy pracują, starsi, no starsi, starsi niż dwadzieścia lat, e, którzy pracują w korporacjach, na pewno docenią hipokryzję, zakłamanie i ogólną żenadę całego tego świata. Więc polecam wam House of Lies, sympatyczny serial. Są cycki, tak jak w każdym obecnie modnym serialu. W Game of Thrones też są cycki, więc jeśli ktoś lubi oglądać <clears throat> pieprzne sceny, to w każ- każdym serialu nowoczesnym znajdzie coś dla siebie. Okej, to ja dziękuję za uwagę. Zobaczyliście beczloga, a teraz niedługo się zobaczymy w Zapytaj Beczkę jutro albo pojutrze, nie pamiętam. Na razie.